Siemaneczko, widzowie, z tej strony ja, Metalowykoteczek. Nagrywarkę muszę przestawić, bo ma chorobę jakąś. Nagrywarko. To jest problem ją przestawić. Dobra, tu dzisiaj będzie. Nie przeszkadza wam? Mi nie, dobra. To jest parkour. Tak, to jest parkour, ale wy możecie kliknąć łapkę w górę, zanim ja wejdę po tym. Uwaga, czas, start! Będę pewnie pierwszy. No i nie dało się rady 100%. Ale dobra, przejdę parkour dzisiaj tutaj sobie. Tutaj zobaczcie, lalka z Squid Game. Spróbuję na nią skoczyć. O nie, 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 nie. Ała! Zginąłem. Dobra, to biorę mój tutaj szybkolot i lecę. Dobra, tu. Szybkolot jest jakby dobry. Ojeju, ale dobrze mi idzie. Dobra. Czy przejdziemy go dzisiaj? Nie wiem, muszę zobaczyć do góry, jaki on jest. Nie, <laughs> na pewno nie. Ała. Jeszcze spadłem, no to na 100% nie. Jak nie na 1000. Dobra. Ale dobrze mi idzie, muszę przyznać. Ciach. Ole gicior. Ale co? Dobra. A, ja źle poszłam w ogóle. Śmiesznie. Bo tutaj trzeba iść. O. No i co? Gić. Gić. Ała, czemu mnie to walło tak delikatnie? Stage 2 mamy, jej. Musiałam to zrobić. O, bo to weźmy. View. Jung. Jung. No i teraz szybkolot. Bo dzięki szybkolotowi <laughs> szybko biegamy. Bo znowu to muszę kliknąć. Ale to w ogóle z tym, to wcześniejsze, <laughs> to jest easy normalnie. Dobra. Klikajcie łapkę w górę i suba. Co to jest? Takie kule. Dobra, tutaj sobie skoczę. <clears throat> O, stage 3, dobrze. Auć. A tam, ja to walę. <laughs> Ja to walę, że trzeba chodzić normalnie. Ja tutaj widzicie, jak byle przejść. No, co to było? Gdzie ja jestem? A, tu. Nie, no tam nie doskoczę.
A, idę po tym. <laughs> Ja zaraz zginę. Hop. Hop. Jeju, ale dobrze. Hop. I znowu to? Oj, oj, oj. Znowu od początku. Dobra, ciach. Ała, akurat mnie to uderzyło. Akurat takie szczęście miałem. <laughs> Dobra. Czas start. O ja, ała. To będzie podwójna ochrona. <laughs> No, potrójna, co jest? Mogę biegnąć, jak chcę. No i gicior. Gic był. <laughs> Dobra, widzowie. Tutaj tak, po tym zielonym teraz, po niebieskim, po żółtym, niebieskim i tutaj jest ochroniarz. Który spadnął, ojoj, i pewnie znowu od początku. No nie tak, że od początku cały. O nie, teraz ja spadłem. W sensie, że odtąd, nie od samego początku, co ja robię? Gdzie to trzeba iść? Tu, nie? No, jak? Ja nie spadłem nawet. Ale ta gra mnie oszukuje. No, <laughs> co? Że co? A, bo ja zrobiłem tą sprężynę. Może przez nią jakoś tak słabo gram. O, tu jest jakiś gość. Dobra, idę na górę. A gdzie jest nagrywarka? Tu jest nagrywarka. Co to jest? Ciach. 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 I ciach. O, zgadłem w ogóle, co jest? <laughs> Co? A tu w ogóle reset jest inny. Dobra, to i to i to. O, wszystko z ta sama strona. Tu spawn point. O, wiatraki mamy. A, spadłem. <laughs> Muszę się zresetować. Dobra. Siu, siu. Jestem tutaj i jest. Naprawdę. No dobra, to jeszcze może przejdziemy, co? Gdzie to mam <laughs> iść? Dobra, nie wiem. Reset. Ciach. Reset. No naprawdę, ja w to nie umiem trafić. Ja znowu się muszę zresetować. To jest coś dziwnego. Gdzie biegnę?
Nie, no to zdjęcie muszę zrobić, bo coś się zepsuło normalnie. A więc idziemy sobie dalej. Tutaj trochę lag był. Ale tak git. Co to jest? Zaliczyło? No to dobrze. Co tu jest? A! Zginąłem. Czemu się zabiłem? Gdzie to jest? Dobrze skoczyłem? Chyba tak. Okej. Ciach, ciach. Dobra, ciach, ciach. Dobra, to jest easy. <laughs> Jakim cudem? Dobra, wezmę to. Jung, jung, ała. Dobra, popowiem sobie.